Gdzie się niebo i morze chcą zejść, coś woła. Daleko stąd marzenia są. Jeśli łódź moją pchał będzie wiatr i mnie wesprze. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem ksiądz Marcin Matonuk. Kiedyś byłem wikarym, księdzem w Podlesiu. Uczyłem w waszej szkole kilka lat temu. Może starsze klasy mnie znają, kojarzą. Mam nadzieję, że tak. Chciałem was zaprosić serdecznie na rekolekcje, które odbędą się w Podlesiu dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego marca. Odbędą się one w kościele pod hasłem Bajkowe rekolekcje, tak więc serdecznie zapraszam. Pozdrawiam was wszystkich z Tychów. Tutaj jestem na parafii, parafia Błogosławionej Karoliny. O, to jest mój kościół. Nie wiem, czy będzie widać. O. I przede wszystkim pozdrawiam klasy, które kilka lat temu uczyłem w waszej szkole. Cześć!